To bym płakła. How you doing? Nigdy mnie ta małpa jakoś nie przekonywała. Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Zbliżają się święta i jest to okres, w którym przynajmniej ja myślę o kalendarzach adwentowych, bo je po prostu uwielbiam. I dzisiaj mam dla Was kalendarz Friends. Kalendarz adwentowy Friends. Jak ja to zobaczyłam online, bo zobaczyłam to na Amazonie, to myślałam, że oszaleję, dlatego że ja uwielbiam Friends, oglądam ich kolejny raz od samego początku. Więc to jest idealny kalendarz dla wszystkich fanów Friends. Nie możecie się już doczekać, ja już też nie mogę doczekać, więc taram! Wygląda w ten sposób. Jak na kalendarz adwentowy jest dosyć mały, w sensie nie jest jakiś taki wielki, są o wiele większe kalendarze. Jakościowo, jak go widziałam online, to wydawał mi się lepszy, w sensie wiecie, cała oprawa i tak dalej, ale on jest wykonany z takiego dosyć cienkiego kartonu i troszeczkę mi się na przykład pogiął w przesyłce, w sensie, że tutaj z boku troszeczkę się zagięło i jest taki, wiecie, już nie jakby pierwszej nowości, można powiedzieć, więc to mnie troszeczkę jakby tak zdołowało może, bo spodziewałam się czegoś lepszego. Natomiast hello, tak czy siak, kalendarz Friends. W każdym razie ja znalazłam ten kalendarz na angielskim Amazonie za 27 funtów, co w przeliczeniu, już patrzę, już patrzę, to jest 135 zł, ale musiałam też zapłacić niestety za przesyłkę, więc łącznie zapłaciłam 40 funtów, czyli 200 zł. Jest to bardzo dużo za samą przesyłkę, natomiast jeżeli ktoś jest fanem Friendsów, albo macie przyjaciela, który jest fanem Friendsów, przyjaciela, przyjaciółkę, to i tak wydaje mi się, że 200 zł za kalendarz adwentowy i tak jest spoko. Ale w takim razie bierzmy się do otwierania. I w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale mam też bluzkę Friends, którą możecie zobaczyć w najnowszym haulu nie mogę się wysłowić. W najnowszym haulu z Primarku niemieckiego. Tutaj będziecie mieć oczywiście link, żeby zobaczyć. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie nadróbcie. A tymczasem przechodźmy do kalendarza. Okienko numer 1 jest na samym środku i jest największe, więc bardzo mnie to zachęca. O, a tak przy okazji, jak on w ogóle wygląda, więc jest złożony z różnych takich zdjęć a la Polaroid, z takich kluczowych, fajnych, śmiesznych momentów z serialu, więc w ogóle jeżeli pamiętacie na przykład te momenty, to możecie je napisać w komentarzach, na przykład, nie wiem, który moment pamiętacie, albo który jest waszym ulubionym. Natomiast przejdę teraz do jedynki. I uwaga, dan, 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 dan. O, okej, takie duże okienko wyglądało na coś większego, ale to jest bransoletka. W ogóle, jeżeli chodzi o ten zestaw, Zestaw. Aga. Już po prostu robię tyle zestawów, w swoim życiu tyle zrobiłam zestawów, że już teraz wszystko jest dla mnie zestawem. Jeżeli chodzi o ten kalendarz, to w ogóle on jest w tematyce takiej bardziej damskiej, bym powiedziała, takiej ala biżuteryjnej, zawieszki, coś takiego, więc ten kalendarz jest bardziej skierowany do dziewczyn, ale może jak jakiś facet naprawdę bardzo lubi Friendsów. Więc tak, tutaj jest, tak jak już wspomniałam, bransoletka. Niech ja to otworzę sobie. O. Okej, uwolniłam. Jest taka bardzo zwykła, że tak powiem, pozłacana bransoletka. Wygląda ona w ten sposób i tutaj na jednym kółeczku ma napis Friends. Mam nadzieję, że widzicie. Tak się to prezentuje. Taka prosta, prosta bransoletka z zapięciem tego typu. <laughs> Oczywiście taka prosta, z takim zapięciem. Ogólnie sami sobie dopowiedzcie. Ja po prostu się nie znam na konkretnych nazwach, więc wolę Wam pokazać, jak to wygląda. Więc gdzie ją sobie zawieszę? Może ją sobie zawieszę na drugim ręku, dlatego że na tym już mam multum rzeczy. I oczywiście robienie tego jedną ręką jest małym wyzwaniem, ale prawie. Dobra, poszło. Muszę przyznać, że na mnie jest troszeczkę duża, w sensie, że ona mi tak spada, wiecie, do połowy przedramienia. Pierwsze okienko w takim razie mogę zamknąć i przechodzę do okienka drugiego, który jest, o, tutaj na samej górze. Lewy górny róg. A przy okazji tutaj w ogóle zobaczcie, jaki fajny design tego całego pudełka. O, dobra, mam to. I tu jest zawieszka. Pierwsza zawieszka. Już ją Wam otwieram. Ach, jest. Drugie okienko zamknięte. Jest to zawieszka z napisem Chandler. I ogólnie tą zawieszkę powinno się przypiąć na bransoletkę, w sensie, że to będzie taki zestaw, wiecie, w którym można sobie skreować, wytworzyć własną bransoletkę. No taki zwykły, nawet nie wiem, czy to jest złoty, czy to jest srebrny, troszkę wygląda jak białe złoto w ogóle. Oczywiście nic tutaj pewnie nie jest złote, natomiast tak po prostu zawieszka z imieniem. Chciałabym, żeby teraz się odezwały wszystkie osoby, których ulubioną postacią jest Chandler właśnie, a ja w tym czasie sobie spróbuję piąć to w bransoletkę. Ej, to chyba nie będzie takie proste, bo mam wrażenie, że ten łańcuszek jest grubszy niż to wejście jakby. Jak ja mam to zrobić? Ej no. Chyba to muszę w ogóle zdjąć i założyć dopiero na sam koniec. Bransoletka jest. I teraz tutaj jest po prostu taki mały zaczepek, jakby takie urządzonko, które jest na przykład przy łańcuszkach do takich normalnych naszyjników. Ale jest to bardzo trudno włożyć. Co tu się dzieje? Czekajcie, to będzie jakaś grubsza rozkmina, ja to muszę zrobić. Chyba tak. Okej, dobra, udało mi się, zacisnęło się, więc mam w tym momencie moją pierwszą zawieszkę, ale powiem Wam, że walka była naprawdę konkretna. Pierwsza zawieszka. I szukam numeru 3, który jest w tym miejscu, na głowie Chandlera. O, czy to przypadek? Nie sądzę.
O, przeurocza zawieszka You're the Monica to my Rachel. Po prostu mega, mega słodkie, roztapia serce. Ale akurat to nie jest już do bransoletki, tylko to jest taka zawieszka na przykład do kluczy albo coś takiego można sobie przypiąć, nie wiem, do torebki. W każdym razie jest mega, mega słodkie i roztapia serce. Jakbym to dostała od przyjaciółki, to bym płakła z wzruszenia. Ale przechodźmy do kolejnego okienka, number 3 zamknięty. O, jest! Czwórka, czwórka, czwórka na Joeym Supermanie. O, kolejna zawieszka! I tu jest po prostu napisane I'd rather watching Friends, czyli wolałabym po prostu oglądać Friendsów. I to też może być do kluczy, do torebki, cokolwiek. Z jednej strony jest fioletowa, a z drugiej strony jest taka srebrna. I teraz po numerze 4 przyszedł czas na numer 5, który jest na samym dole, tutaj. Numer... O, jejku, ja to chcę już. W numerze 5 jest zawieszka, taka przypinka w zasadzie, można przypiąć sobie albo do kurtki, albo do jakiegokolwiek innego materiału, może być też nawet do torby. How you doing? To jest w ogóle ulubiony tekst, ultimate tekst na podryw Joey'ego. Forget about me. How you doing? <laughs> Po prostu uwielbiam. I gdy to wywołuje i takie o na moim sercu i też takie salwy śmiechu, więc to jest niesamowite, jak jedna przypinka może jak gdyby przypomnieć wam tyle takich śmiesznych momentów, więc tak, bardzo fajna. Polecam tekst na podryw. How you doing? How you doing? How you doing?
Hey, how you doing?
<laughs> Nieważne, lecimy dalej. <laughs> Szukam szóstki, która jest tutaj, na samej górze. I uwaga, tam dam. Jej, kolejna zawieszka! Kolejna zawieszka i uwaga, muszę ją uwolnić. I ta zawieszka na bransoletkę to jest po prostu kluczyk. I jak gdyby ja nie kojarzę, o jaki specjalny kluczyk może chodzić, więc wydaje mi się, że to chyba jest po prostu tak jakby kluczyk do ich drzwi, w sensie kluczyk do któregoś z tych apartamentów. Może tak być, nie wiem. W każdym razie przypnę sobie ten kluczyk do mojej bransoletki. Tylko mam wrażenie, że jak gdyby te zawieszki różnią się kolorem od samej bransoletki, bo bransoletka jest taka... Otwieraj się! Czekajcie, bo teraz znowu few hours later. O! Weszło szybko! To może akurat tamta była jakaś taka nie do końca, bo tutaj normalnie wszystko ładnie zadziałało, więc mam już dwie zawieszki, tylko one właśnie, tak jak mówiłam, różnią się trochę kolorem, bo te zawieszki są bardziej srebrne, a bransoletka sama w sobie jest taka typowo złota, więc nie wiem, czy to było planowane, czy nie. No ale mam już dwie zawieszki. I idę do numeru 7. Otworzyło się i tutaj mamy pam, pam, pam.
O, kolejna zawieszka, kolejna zawieszka. I to jest no way. To jest maluteńka pizza. Kawałek jubilerskiej pizzy. Kawałek po prostu biżuteryjnej pizzy. To jest przepiękne. Ma nawet takie kryształki pomarańczowe. To chyba ma być salami, bo salami to jest taka ultimate pizza. I no oczywiście ja bym to nosiła nawet jeżeli by nie było związane z Friendsami, bo umówmy się, pizza dobitnie tak czy siak nawiązuje. Ogólnie jedzenie kojarzy mi się z Joeym, bo ja czuję z nim taką wewnętrzną koneksję jakby, także czuję się do niego, z nim bliska pod tym względem, że Joey doesn't share food.
Joey doesn't share food!
Ja muszę przyznać, że też nie lubię też dzielić się moim jedzeniem. <laughs> Wolę, żeby ktoś sobie kupił cały stos i miał cały pełen talerz, niż żeby mi podjadał frytki. Więc jak ktoś też nie share food, to piszcie w komentarzach. To będzie bliskie mojemu sercu, bo Aga doesn't share food. To teraz mogę w takim razie przypiąć tą zawieszkę. A! Nie! Otwarte, wrota otwarte. O! He! Patrzcie, udało się. Przepięknie, mamy teraz klucz, pizzę, imię i w ogóle. Tylko może dałam je troszeczkę za blisko siebie, ale dobra. I szukam numeru 8. I kolejna zawieszka z napisem Joey. O wilku mowa! Joey. <laughs> Zawieszka z napisem Joey, ale tym razem ona jest taka totalnie srebrna, bo w ogóle mam wrażenie, że to będą wszystkie odcienie, bo mamy takie typowe złoto tutaj, tutaj są jakieś takie mniej złotawe, ta jest bardziej złota, a to jest zupełnie srebrne. Nie wiem czemu tak, czy to było zaplanowane, czy wiecie, tak specjalnie, no ale okej. Ja w ogóle za srebrem nie przepadam, w sensie za srebrnymi odcieniami mojej biżuterii, no ale trudno, darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Natomiast i tak go przypnę, tego Joey'ego. Udało mi się go zawiesić. Joey Chandler, kluczyk, pizza. Din, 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 din. Czyli teraz numer 9, który jest tutaj zaraz nad ósemką i... O, zaraz, to się powtarza. Tutaj była taka sama, jakby taki sam bryloczek, a tutaj mamy chyba przypinkę, czyli wychodzi na to, że tutaj wzory mogą się powtarzać. Tutaj znowu mamy ten sam wzór, You're Monica to my Rachel. A w ogóle fajnie by było, jakby zrobili na przykład na tym You're my Rachel to my Monica, a tutaj You're my Monica to my Rachel. Po czemu nie? To byłoby super. No ale mniejsza. W każdym razie są dwa takie same wzory. Czyli na razie dwie przypinki, dwie zawieszki, takie bryloczki. I teraz numer 10, 10, 10, 10, 10. O, jest. Numer 10 kryje w sobie... O! O, znowu ten sam wzór. How you doing? Tylko tym razem jest to zawieszka, taki bryloczek. Bardzo fajny, w ogóle ten wzór jest naprawdę super. Chyba musiałabym kiedyś wykorzystać ten tekst na podryw i zobaczyć, co będzie. How you doing?
How you doing?
Okej, może się nie udać. I teraz przechodzę do 11. No way! To jest hit, słuchajcie. To jest indyk. To jest indyk z tego słynnego momentu, w którym Monika, już chciałam powiedzieć z tym angielskim, amerykańskim akcentem, Monika, w którym Monika zakłada na głowę indyka, a potem zakłada też czapkę, a potem zakłada też okulary. A kiedy to nie pomaga, zaczyna też tańczyć. I to po prostu rozśmieszyło mnie do łez, więc ta zawieszka naprawdę jest mega bliska mojemu sercu, mega bliska i po prostu jest hitem, moim zdaniem. Hitem. Ech, ja po prostu spędzę długie godziny nad tym, żeby to wszystko pootwierać. O, dobra. Mamy to, słuchajcie, mamy to. Numer 11 zamykam, numer 12 jest tutaj. 12 dzień. Trochę takie, wiecie, oszukać. Time machine taki, wyprzedzam czas w przód. <gasps> O, jejku, to jest tak urocze. W sensie, tak to jest słodkie. No, jak gdyby, jak ktoś nie zna Friendsów, to patrzy na to i mówi, zaraz, to jest Homer. Jak gdyby, co jest w tym słodkiego. Ale to jest zawieszka, która jest związana z wielką miłością. Dlatego, że Phoebe uświadomiła wszystkich, że homary się parują jak gdyby na całe życie i powiedziała, że potem w akwarium się łapią za szczypce i chodzą sobie tak za rękę w akwarium.
Do the claws again.
Szczerze mówiąc, nigdy nie sprawdzałam, czy ta historia jest prawdziwa, w sensie, czy tak rzeczywiście jest, ale jest to mega urocze i właśnie Rachel była takim homarem dla Rossa. I to takie, o, to jest takie mega urocze, ten lobster, o, jest cudowne po prostu. To jest takie, o, że jak ja bym dostała taką zawieszkę od chłopaka, to by było takie, on mnie kocha. Zawieszę go obok Chandlera. W zasadzie powinnam zawiesić obok Rossa, ale nie mam jeszcze Rossa, więc może potem pozmieniam. Na razie jest tak jak jest, w ten sposób. A ja lecę poszukiwać dalej. To był numerek 12, teraz 13, która jest tutaj w kanu. O, gitara! W numerze 13 jest gitara Phoebe. Przecudowne, bardzo fajne. W ogóle piosenka Smelly Cat zaczęła się rozwijać z każdym sezonem. W sensie cały czas dodawali coś nowego. Jak to było? Smelly... Aaaa! Ze stresu. Nie, ja to muszę zaśpiewać, ja muszę zaśpiewać. Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Smelly cat, smelly cat, it's not your fault. <laughs> Ja mogła złamać gitarę, jakbym potrafiła tylko grać na gitarze. A potem jeszcze bym się musiała uczyć śpiewać. Chociaż nie, zaraz, zaraz, Phoebe przecież nie potrafiła śpiewać, a i tak było pięknie. Więc tak, widzimy się w Central Perk. O, udało mi się otworzyć. Boże, ja złamię paznokcie niedługo. Może niech będzie między Chandlerem a Joeyem. Smelly cat, smelly cat, what are they feeding you? Dobra, zawieszka, jest, jest. O, zaraz coś mi się lobster tutaj zmierzwił. Udało mi się, zawieszki są, lecimy dalej. Tak a propos Phoebe, to ja mam w ogóle wrażenie, że mam po troszeczku z każdej dziewczyny w ogóle, że mam z Phoebe całkiem, całkiem dużo w ogóle. Z Moniki też mam trochę i z Rachel mam trochę, więc no, co mogę powiedzieć. Dobra, 13, więc następna jest 14. O, 14, tak, wiedziałam. Ach. To jest, uwaga, uwaga, Marcel, małpka Marcel. Przyznam wam, że jak zaczęłam właśnie oglądać serial, w sensie w tym pierwszym sezonie, to nie byłam fanką Marcela, w sensie, że urosło to we mnie i tak, no dobra, spoko, ale nigdy mnie ta małpa jakoś nie przekonywała. Jakoś tak najmniej lubiłam z tych wszystkich tych, więc tak gdyby Marcel jest uroczy i fajnie, ale dobrze, że w zasadzie nie był takim stałym elementem przez wszystkie sezony na przykład. Może to zaboleć dużo osób, ale tak było i tego nie zmienię. A, jest Marcel. Numerek 14 zamykamy, przechodzimy do 15, której jeszcze nie widziałam, więc ona... O, tutaj! O, proszę. O, mam wrażenie, że tak samo reaguję przy każdej zawieszce, ale po prostu takie, wiecie, wspomnienia, piękne elementy. Niesamowite jest to, że wystarczy dosłownie ramka, metalowa ramka i po prostu człowiek już ma wszystkie wspomnienia i widzi to wszystko. Więc to jest metalowa ramka, którą mam nadzieję, że kojarzy każdy. Ona znajduje się na drzwiach. Tylko jeszcze mogli dać takie tło fioletowe, to byłoby jeszcze bardziej takie... No dobrze, ale jest to kolejne miejsce do zawieszenia rzeczy. I tutaj zauważyłam, że zaczyna mi się kończyć w ogóle miejsce. Dawaj, otwieraj się. Jest. Ach, udało się. Zawieszone, powieszone. 16 jest tutaj. O, kolejna przypinka tym razem. Tym razem ta przypinka to jest Hello, my name is Regina Phalange. I Regina Phalange to jest, tak jak to się mówi, nie sobowtór, alter ego. O, to jest alter ego Phoebe, bo ona sobie wymyśliła właśnie taką panią Reginę Phalange i miała na nią całkiem ostrą fazę, więc to jest też bardzo urocze. Nie była to jakaś moja mega taka, wiecie, nie wywołuje to we mnie żadnych takich o, albo a, albo <laughs> tylko takie Phoebe. Dobra, 17, 17, 17. O, tutaj <gasps> O, mega cute, mega fajne. Jest to zawieszka ze zdjęciem takim, wiecie, typowym, flagowym zdjęciem Friendsów, gdzie są wszyscy razem i taka właśnie brączkowa zawieszka. Przepiękne, przesłodkie, mega fajne, cute. Teraz numer 18, który jest na samym dole. O! Kolejna zawieszka do bransoletki. Tym razem jest to zawieszka z dwoma kawami i logo Central Perk, czyli kawiarni, w której cały czas Friendsi, przyjaciele siedzieli. I właśnie nie wiem, czy w zasadzie to dobrze ja tak tłumaczę, o co chodzi, bo może tutaj ktoś ogląda, kto na przykład się nie zna i patrzy dla znajomych. W każdym razie wszyscy powinni to znać, którzy oglądają Friends, albo widzieli chociaż jeden odcinek. Tutaj będzie bardzo tłoczno na tej bransoletce. No dawaj, po prostu poziom frustracji level 500. O, otworzyło się. Jakby ten łańcuszek był troszeczkę węższy, to byłoby łatwiej wkładać w ogóle te zawieszki, bo nie jest to prosta robota. 19. Jest! Ten. O! O nie, znowu uciekło, uciekło. <gasps> O! Kanapa! Kanapa! Jest to kanapa z napisem pivot. I nie wiem, czy się nie wymawiał pivot albo piwe. Jakoś tak. W każdym razie to jest jakieś dziwne angielskie słowo. I jest to kanapa z tego odcinka, w którym Ross się przeprowadzał i musieli razem z Rachel i chyba z Chandlerem? Tak, chyba tak. Przenosić kanapę, która w ogóle nie mieściła się na klatce schodowej. I właśnie wtedy, kiedy miały być zakręty, kiedy mieli przekręcać, i Ross wtedy właśnie krzyczał pivot! Pivot! Za każdym obrotem.
Pivot!
I potem Chandler mu odpowiedział, co o tym wszystkim myślał. W każdym razie przepiękne. I ląduje w mojej... Nie! One tak na początku naprawdę nie chcą współpracować. Please. Oh, Jezu, w końcu. Udało się. Udało się. To trochę długo mi zajęło, no ale dobra, teraz przechodzę do dnia 20, który... O, tutaj. I... O nie, i popsułam! Chciałam powiedzieć, że kolejna zawieszka z kolejnym imieniem, bo tym razem mamy zawieszkę Phoebe. Phoebe! Gdzie tu? Tutaj mamy dwa imiona, więc teraz na przykład między pizzą i ramką. I jest. Tadam! 21 tutaj. <laughs> O nie, znowu! Co to za fejle? O! Kolejne imię! Kolejne imię! Uwaga, tym razem Spotlight należy do Rachel. I Rachel w takim razie niech będzie tutaj. I mamy. Teraz numer 22. O! Kolejna przypinka! Wpadło mi do środka.
Don't panic, don't panic. Haha! To wymaga precyzyjnego ratunku. Ha! Jest! Więc mamy srebrną przypinkę z kawą z Central Perk. Numer 23, przedostatnie okienko, w którym kryje się... O, zawieszka bryloczek? Nie, co to jest? O mój Boże! Spójrzcie tylko na to! You are my lobster. Kiedy mówiłam, że jakbym dostała tamtą zawieszkę z lobsterem, to bym miała takie o, to jakbym dostała to, to bym po prostu oszalała, bo to można sobie przypiąć do kluczy, można sobie przypiąć do torebki, do czegokolwiek i jest mega, mega cute. Połówka serca z homarem, z możliwością przypięcia w zasadzie wszędzie. Przecudowne. To chyba jest moja ulubiona do tej pory. Moja ulubiona. O, mega, mega cute. Tylko najgorsze jest to, że ten homar się chowa za sercem. W sensie jak to sobie wisi, to homar się chowa za tym serduszkiem i w zasadzie go nie widać. No ale jak się będzie ruszał, to może widać. I ostatnie okienko, numer 24. A! I ostatnie imię. No właśnie, ja się zastanawiałam, co tutaj będzie. A przecież jeszcze nie było Moniki. I właśnie tutaj nadchodzi Monika. I teraz się zastanawiam, poczekajcie, czy mi się wydaje, czy nie ma Rossa? Zaraz. Jest Rachel. Jest Rachel tutaj. Dalej jest Phoebe tutaj. Przed chwilą przypięłam Monikę. Jest Chandler i jest Joey. Gdzie jest Ross? Ja się pytam. Gdzie jest Ross? Rachel, Phoebe, Monika, Chandler, Joey. Co? Czy to jest w ogóle możliwe? Czy to jest możliwe, żeby w tej zawieszce nie było Rossa? Może ja coś ominęłam? Poczekajcie. Czego ja nie otworzyłam? Wszystko otworzyłam. Ale tu mi coś jeszcze brzęczy. Czekajcie, bo tu jest jakaś masakra. Ja wszystkie otworzę po kolei. Bo Ross musi tu być. Ale byłoby głupio, ale byłaby wiocha, jakbym nie otworzyła. Może tu jest 20... Ale jestem debilem. Tu jest 25. Ja myślałam, że jest 24, a tu jest 25 i tutaj na pewno będzie Ross. Good job. A, Ross, tutaj jesteś. No i teraz życie jak gdyby ma w ogóle jakiś sens. Rossa muszę dać koniecznie razem z Marcelem. Ross równa się Marcel. No, komonki. Jest. Wow, ta bransoletka jest naprawdę napchana rzeczami. Napchana. To wygląda bardziej jak zawieszka na klucze, ale i teraz w ogóle zrobiła się mega ciężka. Nie wiem, czy w ogóle dam radę ją teraz założyć. Niech ja ją spróbuję zapiąć. Mayday, mayday, ja to zrobię. <laughs> Upadła mi. Jeszcze raz. Mam jeszcze jedną szansę. You can do it, Aga. You can do it. O Boże. Udało się. Udało się. Jest. W końcu i jest tu naprawdę bardzo dużo rzeczy. Ja szczerze mówiąc tak na początku patrzyłam na tą bransoletkę, że tak o, no spoko, także ciekawe ile tego będzie, ale jest tego mnóstwo, po prostu to wygląda jak taki, wiecie, łańcuch aż. No, na pewno jest dla fanów zawieszek, dla fanów bransoletek z czarmami, ale teraz podsumujmy, co jest w środku. A więc mamy bransoletkę z czarmami, tak jak już Wam wcześniej pokazałam, która no jest dosyć obfita. Dodatkowo jest 5 breloczków. Jak widzicie, te dwa mają w ogóle inny kolor niż te trzy. Nie wiem, czy to jest jakakolwiek zależność, czy po prostu takim z fabryki wyszło, ale ogólnie mają inne kolory. I do tego mamy 4 przypinki takie do materiałów. I tutaj też te dwie mają inny kolor niż te dwie, więc może to po prostu takim samo wyszło. Ale ogólnie tutaj możecie zobaczyć całą zawartość kalendarza. Więc jeżeli miałabym podsumować ten kalendarz, to moim zdaniem jest bardzo fajny dla jakiejś dziewczyny, która kocha Friendsów. Wydaje mi się, że jest warty swojej ceny. Wy koniecznie napiszcie, co o nim myślicie. No i czekajcie jeszcze na kolejne kalendarze, bo i na kanale Beauty, i na kanale Vlog będę Wam pokazywać moim zdaniem takie bardzo ciekawe i inne kalendarze. Więc do zobaczenia i widzimy się w następną środę na tym kanale i w następny piątek na kanale Beauty. Pa, pa! I do zobaczenia. Wesołych świąt! Ho, ho, ho! A jeżeli jeszcze chcecie zostać na YouTube i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej, a jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie to zmieńcie, klikając tutaj na górze. Dziękuję pięknie i do zobaczenia!